No to siemalo, siemalo, Radio Anarchia, przebijamy się przez ten prawacki bełkot w sieci. Dzisiaj omawiamy słynny na cały świat i przechodzący do historii wywiad z Putinem. Także z lewej, jak i z prawej strony trwają właśnie komentarze właśnie na temat, co tam się właściwie odjebało, z jakiego powodu i dlaczego właściwie Putin został dopuszczony do głosu. Lewica trąbi, że nie powinno się, i lewica oczywiście liberalna, tak, czyli wiadomo kto, Razem i tak dalej, trąbią, żeby żadnych platformy nie dawać Putinowi do rozmowy. No ciekawe jak w takim wypadku, jak się dowiedzieć, o co mu tak naprawdę chodzi temu człowiekowi i z jakiego powodu napadł na Ukrainę. No podobnie bywało tutaj w ruchu tak zwanym anarchistycznym, że pamiętam, że raz kiedyś miałem taką sytuację, kiedy tam po jakimś tam filmie, który się nie spodobał tam 130, żeby było chociaż tam 32 równorzędnemu liderowi ruchu anarchistycznego. Pamiętam jedną taką wypowiedź, która mnie rozśmieszyła do łez, że powiedzcie, o czym on w tym filmie powiedział, czy tam co opublikował w tym filmie, jaką treść, tylko przypadkiem nie dawajcie mi linka do tego filmu, nie? Że to wy zinterpretujcie to, co on powiedział, natomiast sama ta wypowiedź nie za bardzo mnie interesuje. O. Także typowo anarchistyczne podejście, można się pośmiać. Natomiast no, wiadomo, że ruskie onuce są już tam w sumie omamione jego nieomylnością tego Putina. Z drugiej strony lewica tak zwana liberalna próbuje za wszelką cenę go zdyskredytować. Natomiast no, co tutaj dla nas <coughs> jest ciekawe i zaskakujące, powiedział on głośno na temat mentalności ludzi wschodu, na temat Polski. Taka mentalność niestety jest zauważalna, tylko że ona nie wybrzmiewa w mediach, czyli że Polska współpracowała z Hitlerem. No jest, no tak było. Tak? Jeżeli chodzi o zajęcie Czechosłowacji, Polska jest jakiś tam niepisany pakt porozumienia miała z Hitlerem i cały świat był w szoku, jak Polska tę Zaolzie zaatakowała. I to można iść dalej. No, Druga Rzeczpospolita i wtargnięcie na Litwę zwane potem, czyli Czesi nas nienawidzą, tak? I od razu trzeba przypomnieć, że Czesi nas też nienawidzą za 68, kiedy to jako brat, bo legenda w Czechach głosi, że Polacy i Czesi są bracia, daliśmy im cios w plecy, atakując ich w 68 razem z ruskimi podczas tak zwanej praskiej wiosny.
Czyli Czesi nas nienawidzą jak psów. Litwa nas nienawidzi jak psów za Unię Polską, tak zwaną Unię Polsko-Litewską, tak? I właściwie te wszystkie unia, no oczywiście z polskiej strony, tam jakie to wspaniałe było. Nie, no po prostu my wtargnęliśmy na tereny litewskie, próbowaliśmy je polonizować, tak? Także o co teraz chodzi? No chodzi o to, że polska narracja w szkołach tak zwanych podstawowych jest zupełnie inna. Wygląda na to, że Polska jest zawsze nieomylna, Polska zawsze jest tym tam pawiem i papugą, Matką Boską Europy i różne inne bzdury się na ten temat tej Polski mówi, że tam sensacja w ogóle, nie rzucił ziemi skąd nasz ród. Do tego wszystkiego tam 200 lat pod zaborami, żeśmy się utrzymali, jesteśmy najwspanialsi na świecie i potem wyjeżdżasz za granicę i chodzą, nie? I chodzą potem strusie, pawie, dumne nie wiadomo z czego. No Polska jest takim samym kraikiem zacofanym, jak cała reszta tych kraików z Europy Wschodniej, tak? Tu nic nie dzieje, ogólna ciemnota. W ruchu anarchistycznym to bardzo widać, nie? Że tutaj taka ta słoma z butów cały czas wyłazi wszystkim i to wszystko jest, mówiąc szczerze, okan dupy. Natomiast no właściwie ta rozmowa z Putinem i właśnie tą mentalność, co myśli Wschód na temat Polski, bardzo uwypukliła. I niestety trzeba się z tym liczyć. I jest to kompletny dysonans do tego, co polska propaganda nam próbuje wmówić na temat Polski. Także tyle ja wyniosłem z tej rozmowy z Putinem. Pokój.